Nie, będą po kolei, czekaj. Są jeszcze ciekawe rzeczy.
Trzymaj. Bunkier to... O, dziękuję.
Musisz mieć, bo ty musisz sobie...
Co kobieto, rodzinnie dzisiaj zwiedzamy bunkry. Bajzel jest, ale jest fajnie.
Chodź. Młody nie idzie. O kurwa, tego się nie spodziewałem, takiej zabawy tutaj.
Jest pięknie.
Ciekawe, czy zrobić tu zdjęcie.
Dobra, próbujemy wyjść z podziemi. No co? Jest fajnie, nie par- Patryk?
No, <laughs> takie, lubię takie rzeczy.
Zarąbiście. Dobra, idziemy w nieznane, zobaczcie.
Welcome. Welcome. Ładne.
No.
To już nie jest takie obsadzone.
O, jakie ładne cele.
To są magazyny żywnościowe jeszcze w tej twierdzy. Schody są na górę tutaj jakieś, zobaczcie.
O.
Tu nie ma nic, trupie czachy.
Jak? Zamurowali ty.
Ale fajne te pomieszczenia, nie?
Chodźcie na górę. Ty, zamurowali schody nam.
Tu nie zamurowali.
Ahaha.
Są. Dobra, idziemy. Zobaczymy.
Boją się, to nie idą.
O, to na górę.
A, to są na górę schody. O. Słuchajcie, tu sobie zrobimy Sylwestra dzisiaj. No.
Ciągnie i ciągnie w tamtą stronę.
No tu prawdopodobnie było jakieś działo, bo się schodziło tutaj.
Kobieto, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Boże, sorry.
Kobieto.
No ja w tych buciczkach to ja tylko tutaj.
No teraz cię widzę, kobieto.
Zrób im zdjęcia.
Widzę. Widzę, że nic nie widzę.
Ale drzewo tak.
No, wrośnięte.
O.
Wszystko stare. Jakaś czołówka coś nie bardzo chce mi działać. Dalej jeszcze jest. To wszystko pomieszczenia magazynowe. Zobacz, no o, kible.
Nasze kible są.
Tak.
Prysznice tam.
Kibelki są. Na dole szambo.
Woda.
Zalane wodą. Uwaga, nie wpaść.
Ja pierdzielę.
Bo w gówno można wpaść. Kibelki. Najbardziej czyste i higieniczne na łapki.
Szambo jeszcze jest, ty.
A tutaj pewnie prysznic był. No tak. Czyli poszukujemy złotego pociągu, jakby ktoś pytał.
To na pewno
W bunkrach. Ale jeszcze wam nie powiem gdzie. Bardzo głęboko pod ziemią znaleźliśmy zejście do niższych poziomów, gdzie schodzimy teraz. Ostro. Wszystko obmurowane. Zaznaczę, że obiekt jest całkowicie dostępny za free, za darmo.
On się boi, że to wojna. A taki do przodu. Taki do przodu znowu. Ja się boję. Przypomnę mu tak, żeby nie... Teraz się boję. No teraz się boję.
Teraz się wspinamy ku górze. Jesteśmy na razie w jednym z pierwszych bunkrów, ale tych bunkrów i umocnień tutaj jest bardzo dużo. Postaramy się je dzisiaj spenetrować.